Cześć, jestem Vincent, a to jest Menel. Razem pracujemy, podróżujemy i mieszkamy w tym vanie przez okrągły rok. Chciałbym Wam dziś opowiedzieć kilka błędów, które popełniłem przy budowie tego vana. Podzielę się kilkoma rzeczami, które trzeba było zrobić inaczej, moim zdaniem. Po pierwsze, w tym klimacie nie róbcie ogrzewania na prąd. Ogrzewanie zużywa bardzo dużo prądu. Ogrzewanie jest potrzebne, gdy nie ma słońca. Gdy nie ma słońca, nie ma prądu. Ja mam w vanie ogromne baterie, ale mimo to, jeżeli kilka dni z rzędu nie ma słońca i, i jest bardzo zimno, no to już mam problem. Dlatego będę instalował sobie grzejnik na diesla. Dwa. Słuchajcie rad mądrzejszych, bardziej doświadczonych w temacie ludzi. Nie róbcie czegoś, z czym nie mieliście wcześniej do czynienia bez zastanowienia od razu. Przykład. Zainstalowałem drążek do podciągania się w ramach postanowienia związanego z poprawą sylwetki. I mam kumpla, który coś tam ćwiczy. Swoją drogą też jest youtuberem. I przy okazji odwiedzin pomyślałem kiedyś, że zapytam go o opinię dotyczącą tego drążka, który tam zainstalowałem.
Więc generalnie powiem tak, że najpierw należałoby w ogóle to przetestować, a już stąd widzę, że, że uchwyt tego drążka jest za gruby. I to będzie powodowało większe zmęczenie jakby mięśnia, mięśni, mięśni przedramienia.
I tu,
Ten drążek powinien być węższy, więc Marcin, sorry, ale do poprawy.
i tu cenna uwaga. Warto pytać o zdanie ludzi, zanim przyspawacie coś na amen. Ale teraz mam przynajmniej wymówkę, dlaczego jestem w stanie podciągnąć się tym drążku tylko cztery razy.
Jeden, dwa,
It's driving me wild and I don't know why. I can't contain whatever's burning.
dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
Hola.
Marcin. Ola to chyba bardzo popularne imię tu w Hiszpanii.
Trzy. Jeżeli macie vana z napędem na przednią oś, ciężkie rzeczy starajcie się umieścić również bardziej z przodu vana lub po środku, a nie z tyłu. W przeciwnym razie będzie auto się Wam ślizgało, na przykład pod górę na deszczu lub po trawie, na trawie mokrej. Cztery. Szczególnie jeśli wybieracie się nad Morze Śródziemne, używajcie materiałów ze stali nierdzewnej albo aluminium, zamiast zwykłej stali. Tutejsza słona para zjada metal. Myślę, że stal nierdzewna na południu Hiszpanii powinna się nazywać stal prawie nierdzewna. A to wszystko przez sól, która zostaje na powierzchni po odparowaniu słonej wody. Przez słońce i sól nawet opony mają tutaj o połowę krótszą żywotność niż w U K czy niż w u nas, niż, niż w Polsce. Budujcie wszystkie meble z lekkiego drewna, z lekkich materiałów, żeby oszczędzić na, na masie, ale blat zbudujcie z czegoś bardzo twardego i wytrzymałego, no bo szybko się niszczy. Sześć. Lekkie rzeczy, lekkie rzeczy trzymajcie w półkach u góry, a ciężkie rzeczy trzymajcie w tych półkach na podłodze. Raz do roku nawet dobrze zamknięta półka się otworzy przy hamowaniu, a znacznie lepiej jak z dwóch metrów na podłogę spadnie jakieś ubranie, a nie garnek albo komputer. No, ogłoszenie, jakby ktoś z Was miał jakiś sklep komputerowy i chciałby się tu zareklamować na kanale w zamian za jakąś zniżkę za laptopa do edycji wideo, to proszę o kontakt, mail w opisie. siedem. Budując meble i planując tę przestrzeń, nie twórzcie płaskich miejsc, do których nie będziecie w stanie dotrzeć z miotką lub jakimś odkurzaczem bezprzewodowym. Tutaj była taka szafka, tuż po zdemontowaniu. I kurz to jedno, no ale mogłyby tam być też mrówki albo inne żyjątka. Również jest to bardziej istotne, jeśli jeździcie w cieplejsze miejsca. Bywają takie miejsca, gdzie piasek wymiata się z wana codziennie. Przyznam się tu do pewnej rzeczy. Bardzo dawno temu byłem na wakacjach na Fuerteventurze i poznałem tam parę niemieckich emerytów, którzy bardzo narzekali. Kupili tam sobie drugi dom i bardzo narzekali, że muszą codziennie wymiatać piasek z werandy, który jest przynoszony przez wiatr z Sahary. No i ja to przez lata traktowałem w formie anegdoty, że problemami polskich emerytów jest to, czy wystarczy im na leki na, czy na jedzenie, a problemami niemieckich emerytów jest to, że muszą zmiatać podłogę w swojej drugiej rezydencji na Kanarach. No ale to jest lekcja, żeby uważać, z czego się śmieję, bo ja po kilku miesiącach w takim klimacie zmiatania codziennie piasku z każdej płaskiej powierzchni, z podłogi, ze stołu, z łóżka, No już, już nie jest, już nie jest mi aż tak do śmiechu. Mam troszkę większe zrozumienie do tych emerytów. Można się przyzwyczaić do tego piachu, ale zaplanujcie po prostu przestrzeń tak, żeby można było to wymieść z wana kilkoma ruchami, żeby nie było żadnych poprzecznych, nie wiem, szczelin, belek, przeszkód. Tak jak ja miałem w, w pierwszej wersji wana. I jeśli pojemnik na wodę czystą lub szarą macie wewnątrz wana, to skombinujcie sobie pod spód tego pojemnika lub tych pojemników jakąś tackę. Bo pytanie, po trzech latach życia w wanie mogę Wam powiedzieć, że pytanie nie brzmi, czy woda się przeleje. Pytanie brzmi, kiedy woda się przeleje. Dziewięć. Jedzenie polecam trzymać w szczelnych plastikowych pudełkach. Nawet jeśli coś macie, nie tylko takich jak tu, nawet jeśli coś macie w półce, to najpierw wrzućcie to do szczelnego plastikowego pojemnika lub worka, a potem dopiero do półki. No bo kwestia mrówek, myszy, innych zwierzątek to też kwestia czasu, jeśli będziecie mieli jedzenie luzem.
Bo się okazało, że ta Ola to wcale nie Ola, tylko Kinga.
Kinga.
I Kinga jest z Polski. I Kinga również podróżuje kampervanem ze swoim chłopakiem Kamilem. I myślę, że zrobimy jakiegoś wantura i to będzie chyba pierwszy, pierwszy wantur. Kinga, Kinga już wyczaiła zmywarkę. Podpowiedziała mi dwie rzeczy.
Protip, protip.
Podpowiedziała już mi dwie rzeczy. Po pierwsze, że mam program, który jest oszczędniejszy niż tryb eko. Pra, pranie, pranie szybkie również pierze, jak się od razu wrzuci na naczynie, to również pierze.
Trzy razy oszczędniejszy.
Oraz ta tabletka, którą się tam wrzuca do zmywarki, nie chciała mi czasem wyskakiwać. I Kinga mi powiedziała, że trzeba dokładnie wysuszyć tę kieszonkę, więc
Dokładnie, ani jednej kropli i wtedy wszystko działa.
i wszystko działa.
A jak się wrzuca do <laughs> mokrego, to nic dziwnego, że się tam przykleja. I
Także zaoszczędziła mi wielu, wielu kilowatogodzin i wody.
możemy powiedzieć, że jesteśmy na plaży i że jest tu pięknie, że chodzimy po piasku. <laughs> Polecam, ten van jest piękny.
Wasz, wasz, a wasz van jest yy, bardzo ciekawy.
Od środka, bo na zewnątrz jest bardzo incognito.
Na, zew na, zewnątrz, na zewnątrz nie widać, że to, co on tam w sobie kryje, ale kryje w sobie,
Ale widać trochę rdzy.
yy, ma dwa motory enduro, enduro?
Dobrze.
Enduro cztery na cztery, to jest Sprinter cztery na cztery.
Tak jest, jak przyjechaliśmy na samym początku i zawracaliśmy na plaży, no to Vincent już chciał nas wyciągać.
Tak, tak, jak, jak zobaczyłem, jak tu wjechaliście i patrzę, o, następni się zakopali, już, już szukałem liny.
A się cyk, cyk i wyjechali sobie pod tym piasku.
Ładnie, jeden przycisk i
Napęd na cztery koła to jednak fajna, fajna sprawa.
fajna, ale waży tak według instrukcji czterysta kilo. Co nie zmieściło nam się przez to trzecie auto. Żebyśmy we dwójkę mogli jeździć do miasta. Stajemy sobie pod miastem, na przykład na takiej pięknej plaży, zostawiamy vana, wsiadamy na motocykl we dwójkę i dobra. Pozwiedzić.
Czyli trzy motory chcieliście wziąć.
Trzy motory. A tak to mamy dwa motory i dwa rowery.
Biednie, tylko dwa motory i dwa rowery. Tak samo, nie? Tak bez, bez, jak się nie przemyślić, tak mówić, nie wiadomo, nie wiadomo czy. Chyba ten, chyba ciężej, chyba ciężej się kręci e, te vlogi wszystkie parą.
No.
Bo tak jak ja sobie, ja sobie przemyślę, co chcę powiedzieć, na spokojnie, mogę to powiedzieć, mogę udawać, yy, mogę udawać, że jestem inteligentny, yy, powycinam wszystkie te wszystkie swoje y, e, swoje, że nie ten, że nie, yy, nie, nie odzywam się jak trzylatek po wylewie, że niby się nie odzywam jak trzylatek po wylewie, a jak się jest w parze, a jak się jest w parze, to kurde, to to tak nic nie, no tak i trzeba impro...
Ale i tak nam jakoś idzie, coś tam gadamy do tej kamery, a z Kamilem, no to przecież ja próbowałam coś nagrać, to Kamil, nie, bo to będzie sztuczne. Nie, jak my sobie przemyślimy, to ja tego nie zrobię naturalnie. I próbowaliśmy, ja chciałam zrobić tę taki, taką scenkę, że e, jest taki owoc cherry moja. No i się śmialiśmy, że cherry jak wisienka, więc e, żeby on powiedział, o, jak wisienka moja, i żeby mi dał buzi, policzek, nie? I by było tak, ja tak, o, dzisiaj będziemy próbować e, taki owoc, cherry moja się nazywa podobno najlepszy owoc świata.
Uuu.
I wtedy, wtedy Kamil, e, Kamil, o, cherry moja? To jak wisienka moja! I ja mówię, przytulisz, wtedy ją mówisz tak słodko. I nic z tego nie wyszło.
No nie.
Kamilowi dałam spróbować, a on sobie spróbował i zrobił tego.
Nie dziwię się, że nie wyszło.
<laughs> O ty.
O, tak mogłem trzymać.
No.
Teraz mnie w ogóle ręka nie boli.
Światło jest jakieś lepsze.
I światło lepsze, i ręka nie boli. Kurde.
Można zrobić drugi podbródek. Nie, dobra, wytniesz to, prawda? <laughs> U ciebie by i tak nie było widać. Jakbyś tak słowo.
Mm. Też zapuść brodę.
No i dziesiąta bonusowa vanlife'owa porada to korzystajcie z okazji. Jeśli ktoś Wam na przykład zaproponuje obcięcie włosów,
Kto jest za tym, żebym go obcięła?
W sensie, że włosy?
No pewnie.
Czy ucho?
Ucho.
Ej, no, by mi się przydało w sumie.
to się nie bójcie. Nigdy nie wiadomo, kiedy zamkną wszystkie salony fryzjerskie na świecie. Zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć.
I'm blessed with a dream. If that's all I got, that's all I need. I'm gonna be whatever I wanna be.